Witam wszystkich. Jedziemy dzisiaj Renault Trafic z dwa tysiące piętnastego roku z silnikiem jeden sześć D C I, sto dwadzieścia koni. Auto, jak widać, bardzo dobrze wyposażone. Ma praktycznie wszystko, czujniki różne na szybach, także są wycieraczki, wszystko automatyczne, czujnik zmierzchu, tempomaty, Bluetooth, radio, nawigacja, asystent wspomagania wjazdu pod górę, klimatyzacja oczywiście, wspomaganie jazdy takich tam dołach różnych i wzgórkach. No naprawdę ma ten samochód tutaj wiele takich różnych, y, ciekawostek, jak samochód osobowy. W zasadzie się dużo nie różni od samochodu osobowego. Sześciobiegowa skrzynia biegów, elektryczne szyby też z dwóch stron. Naprawdę bardzo fajnie wyposażony bus. Jeśli chodzi o silnik, sto dwadzieścia koni, duże przyspieszenie, naprawdę bardzo fajnie ten sa-, samochód przyspiesza. Pokażę to później na drugim filmie. To sami zobaczycie, jak to bardzo fajnie wygląda to przyspieszenie.
Samochód elastyczny, bardzo dobrze się prowadzący, jak osobówka. Niczym praktycznie się nie różni. Jego obsługa jak osobówki. Wrażenia są też podobne, trzymanie się drogi w zakrętach i tak dalej. Jak taka osobóweczka. Samochód tutaj ten jest od jakiegoś czasu już w Polsce. Był jeżdżony, eksploatowany. Mimo to, że ma tam te może francuskie numery na sobie teraz, ale naprawdę zrobione było nim jakieś dwanaście tysięcy kilometrów, coś koło tego. Tutaj tak w koło komina, tam czasami gdzieś dalej pojechał. Także on już się sprawdził. Nigdy nie zawiódł nikogo tutaj z nas. Naprawdę bardzo, bardzo ładnie się sprawował. Klimatyzacja oczywiście w upalne dni bardzo pomagała. Jest to bardzo ważne, żeby ta klimatyzacja była. Jeśli coś tam wam może mruga na ekranie, to wina tam kamery, że rejestruje jakieś tam mruganie ekranu. Wszystko tutaj jest na pewno dobrze. Auto, jeśli chodzi o spalanie, to takie puste, bo ono nigdy akurat u nas nie było jakieś załadowane, takie drobne rzeczy żeśmy wozili do samochodów, jakieś części, coś takiego. Potrafi spalić sześć, sześć litrów, ale to naprawdę tak trzeba jechać osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt. No jak już się jedzie trochę szybciej, tak dobrą stówkę, sto czterdzieści, sto, sto czterdzieści, tam gdzieś autostradową, no to tak trzeba liczyć już koło tej ósemki ze spalaniem. siedem, sześć, siedem, siedem. Jak jest upał zimą, to klima też tak sobie z litra lubi zażyczyć.
To też zawsze ten litr więcej wychodzi tego spalania. O użytkowość auta yy, jako auto dostawcze, no to jest to wersja long. Także jest akurat yy, dużo dłuższa. Tam przeszło dwa metry, to wszystko ładnie wchodzi. Bo w normalnym to ciężko nieraz dwumetrowe coś wsadzić. No to jest taka super użyteczna, bo naprawdę te mniejsze wersje to jednak potrafią zawsze zawieść i być jednak za małe. To jednak jest bardzo ważne. Tutaj jest też fajny uchwyt na telefon, bo nawigacja polska jest, ale jednak ta nawigacja tutaj, no wiadomo, te nie wszystkie drogi już się zgadzają. Mniej więcej tak w miastach na zachodzie na pewno, za granicą będzie działać bardzo dobrze. No a w Polsce to zawsze jednak używane tu było z tego, z tego uchwytu, który tutaj jest w standardzie założony, naprawdę robi robotę. No fajnie, jak samochód ma takie różne rzeczy, że naprawdę tutaj jest też jeszcze wyjmowany z tyłu, co zobaczycie później, taki organizer cały z trzeciego środkowego siedzenia się robi. Naprawdę bardzo przyjemnie się jeździ. Do kubka różne, zapalniczka jest tu blisko, także można sobie telefon podładowywać w czasie jazdy. Szyby elektryczne oczywiście wszystkie, tak jak wspominałem. Tam jest takie lustro, z którego, z którego jeszcze widzimy, jak służy ono, no jak ktoś jest tam pod drzwiami, tak zwany martwy punkt śledzi. Lusterka też bardzo dobrze widoczność jest, są dosyć bardzo duże, szerokie. Jeśli chodzi o stan techniczny, no to auto ma sto czterdzieści siedem tysięcy przebiegu. Jest to przebieg prawdziwy, oryginalny. No więc naprawdę jeszcze dobrze się zachowuje. No, można spotkać w wersji jakichś dziewięcioosobowych już takie auta po osiemset, po sześćset tysięcy przebiegu i one też chodzą, także sto czterdzieści siedem tysięcy to jest naprawdę nie, niewiele. I te auto jeszcze może bardzo fajnie posłużyć na, no, na długie lata.
Jeśli chodzi o wypadki tego samochodu, on miał tam takie jakieś drobne rzeczy, to na pewno nikt nie będzie ukrywał, pokażę to wszystko na zdjęciach, ale no nie miał żadnego poważnego wypadku. Takie delikatne gdzieś zarysowanie koło, koło drzwi, z przodu, z tyłu na słupku, lekkie takie obrysowanie. Ale można powiedzieć śmiało, że w żadnej kolizji jako takiej nie brał ten pojazd udziału. Wszystkie szyby są oryginalne naokoło. Przednia szyba jest pęknięta. Wpadł nam tam w czasie jazdy autostradą kamyk. Nie wymienialiśmy jej, jest to koszt sześćset złotych z wymianą na miejscu. Wystarczy telefon i na drugi dzień są i wymieniają, ale no zostawiliśmy, żeby nie było, że jakaś przeszłość wypadkowa, że jednak ta szyba była zawsze oryginalna, z oryginalnymi cyframi. No więc mamy skrzynię sześciobiegową, nawigacja, także też nie ma problemu z tym. Jest wszystko i mapa jest polska. Także naprawdę nie wiem, jak tutaj zrobić dzień i noc, ale wszystko tu, tu działa. Tempomat, ogranicznik, przebieg sto czterdzieści siedem tysięcy kilometrów, tryb eko, autostop, tutaj wyłączamy. Asystent y, oczywiście podjazdu pod górę jest, także mamy taki uchwyt na telefon. Bardzo fajna sprawa z tym uchwytem. Schowki, jeden tam, tu na kubek, zapalniczka, tu drugi schowek, pod siedzeniami schowki, obydwoma oczywiście.
Tu jeszcze jest taki, ale nie mogę chwycić. Organizer cały też na różne rzeczy, że można fajnie w czasie jazdy sobie różne mapy tam. Tak, tutaj w aucie nie ma nic do zrobienia. Pomału tam może zbliża się wymiana rozrządu, gdzieś za piętnaście dwadzieścia tysięcy lub na lata. No na lata to może jeszcze nie, bo to jeszcze chyba będzie dwa lata brakować. A tak wszystko jest ok, nic nie trzeba w nim robić. No, można jeszcze wymienić świece żarowe, ale podejrzewam, że może jeszcze my to wymienimy. No teraz jak się zrobiło chłodniej, to trzeba kilka razy podgrzać kluczykiem, bo od razu fajnie nie zapali, jak są mrozy. No, od nowości są jeszcze te świece żarowe, także nie ma się co dziwić. A tak wszystko chodzi fajnie, nigdzie nic nie ćwierka, nie puka, nie stuka, żadnych nie ma jakichś tam dźwięków, nie, jakichś tam z plastiku czy coś, wszystko naprawdę trzyma się fajnie kupy. Skrzynia biegów jest bardzo elastyczna, można jechać na niskim biegu, osiemdziesiąt na godzinę, raczej na wysokim. Komputer pokazuje wszystkie spalania, zasięgi, tem-, temperatury. Tutaj także możemy sobie U S B podłączyć, jakąś muzykę, a jak nie, to możemy razem z telefonem sparować to radio i na przykład z YouTube puszczać sobie muzykę i to wszystko tutaj też jest widoczne na ekranie. Oczywiście można zdjęcia, wszystko też tu oglądać z U S B portu. No naprawdę jest taki, nie jest to taki golasek. W kierownicy też jest wszystko, sterowanie radia, tutaj obok kierownicy, tempomaty. To wszystko naprawdę sprawia, że tym autem jeździ się naprawdę bardzo przyjemnie i można pokonywać naprawdę długie trasy. Nie, nie boli kręgosłup, bo siedzenia są bardzo wygodne. Można je jednak regulować do tyłu, do przodu, do góry, na dół.
No ogólnie jeśli tam ktoś akurat, bo jest to test, ale jest to też auto do sprzedania teraz. Ktoś kupi te, ten samochód, to na pewno nie będzie żałował, ani do nikogo nie będzie miał pretensji. Nie jest to jakiś tam naprawdę taki glut, czy tam jakiś naprawdę wyszarpany złom. Jeśli chodzi o kierownicę tutaj, no naprawdę jest ona w ładnym stanie, daliśmy ją obszyć. Zapłaciliśmy trzysta pięćdziesiąt złotych. Nie była ona w złym wcale jeszcze stanie. Miała już drobne ślady użytku, ale jednak był to taki bardziej plastik, a teraz ta skóra z tym performacją. No naprawdę jak się jeździ, to akurat my zwracamy na to uwagę. To chcieliśmy mieć w fajnym stanie. No jednak to ta dłoń w czasie jakiejś tam dalszej podróży, tam parę razy byliśmy gdzieś w Poznaniu pod Częstochową, czy gdzieś to tam, no miał jakieś tam takie przygody, że były to jednak te tysiąc kilometrów zrobione. Oczywiście lusterka, szyby elektryczne, bardzo dobry system audio, siedzenie regulowane, tu się zagiął pas, siedzenia w dosyć fajnym stanie, nie widać jakichś uszkodzeń, wszystkie. Podłoga tutaj też jest czysta, są dywaniki na całości. Mamy tutaj mniej więcej taką przestrzeń. Oczywiście drzwi uchylane są tutaj. Chodzi o te drugie drzwi. To mniej więcej wygląda to tak.
Oczywiście też y, z tyłu mamy czujniki cofania. One bardzo nawet nam pomagają. Jest też hak holowniczy oczywiście. Jest hak z tyłu, także to też jest bardzo ważne. Można zawsze coś pociągnąć za sobą. Autami tymi się bardzo dobrze jeździ. Takie jak są szybowe czy coś tam z miejscami, to naprawdę na co dzień przyjemność jest takim busikiem jeździć, czy nawet użytkować jako jedno auto w domu. Chciałbym takie mieć. Tutaj jest jednak skrzynia, także pozostaje nam jedynie wożenie towarów albo jazda w trzy osoby. Skrzynia biegów jest fajnie umiejscowiona. Mamy tutaj też jeszcze podłokietnik, który możemy sobie wyłożyć. Tutaj kamera na pewno zbiera dosyć dużo może hałasów, ale naprawdę nie jest tak źle. Jest naprawdę cichutki motor. Mam porównanie ze starym Vivaro Oplem jeden dziewięć, osiemdziesiąt dwa konie, którym kiedyś jeździliśmy przed tym. To naprawdę było tam trochę głośniej, pięć biegów. No tutaj wiadomo, tą szóstkę się zapnie na autostradzie, to już ta jazda jest zupełnie inna. No, już nie mówiąc o tempomacie i tych innych rzeczach. Silnik jeden sześć może się komuś wydawać, że jest mały, że to jest bus, ale naprawdę, naprawdę sto procent mówię, że tu ma na, naprawdę jest to dużo wigoru, dużo zacięcia, nawet można powiedzieć sportowego. Robi robotę ten silnik. sto dwadzieścia koni z tego jeden sześć to naprawdę robi robotę. Tam nie brakuje mocy tutaj. Nie jest tam problem jechać sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt, wyprzedzić kogoś. Nie ma z tym żadnego problemu.
Także jak ktoś ma ochotę kupić takiego busa, to mu bardzo polecam. Na pewno nie będzie żałował tego. Najbardziej cenię go za to, że jest taki, że lepiej się jedzie jak osobówką. To prowadzenie, to wszystko, no jest lepsze. Naprawdę takie miłe pozycja, za kierownicą wysoko się siedzi, fajnie się tu obsługuje, wszystko te biegi, zmiany biegów, przyspieszenie, no wszystko pasuje. Można śmiało wsiadać i jechać z osiemset kilometrów i nie będzie to nas kosztować jakiegoś większego dyskomfortu. Także jak ktoś chce kupić, to polecam. Przez chwilę pewnie jeszcze będzie do sprzedania ten bus. Ale wątpię, żeby tam długo go ktoś musiał kupować. Na pewno jak ktoś przyjedzie, to doceni, że, że jest w porządku samochód i, i go zabierze. Dziękuję wszystkim za uwagę. Zapraszam do subskrypcji. Mogę od razu zdradzić, że niedługo będzie test jeszcze innego busa z dwa tysiące trzynastego Renault Mastera. Też fajny busik, tam z silnikiem chyba, o ile się nie mylę, dwa trzy i nawet chyba jest więcej koni, trochę sto trzydzieści. Miałem okazję już raz się nim przejechać, także też się fajnie jedzie. Także zapraszam do tego następnego testu Renault Mastera z dwa tysiące trzynastego roku z Niemiec.